Wstajemy, wstajemy, nie ma co czekać, kurwa, wstajemy! Co to jest? Siemaneczko wszystkim! Trzeba się przywitać!
I w ten oto sposób rozpoczęliśmy dzisiejsze spotkanie, moi drodzy. K S NOTEĆ Gębice kontra Zawisza Bydgoszcz.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz W K S gra! Ajo! Zawisza gol! Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz W K S gra! Ajo! Zawisza gol! Rączki w górę, rączki w górę i podkręcamy! Jacek Łukomski! Jacek Łukomski! Jacek Łukomski! Jacek Łukomski! Jacek Łukomski! Ale teraz to ma iść głośno! Chwila zrobimy przerwę, ale to ma iść głośno! Górę! Obiecałeś mi na pewno, że trzy punkty dzisiaj.
Ej, ale że tak mówisz, nie? To jest ostatni No, bo ja wysłałem. No ja co ty gadasz? A wysłałem. Pierwszy przypadek, kiedy
Gol.
Jeszcze jedną bramkę!
I mamy pierwszą bramkę dla Galaktyki Bydgoszcz w dwudziestej minucie dzisiejszego spotkania jeden zero.
Pierwszy raz mecz oglądam, kurwa. To są barwy wspaniałe! To są barwy wspaniałe! Głośno! Wszyscy! Bo uwielbiam Zawiszę! Bo uwielbiam Zawiszę! On dziś dla nas piłkę gra!
On dziś dla nas piłkę gra! I Gębice pokonał! I Gębice pokonał!
Teraz mi tak powiedziałeś?
No to właśnie, czy nie można?
Nie, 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 bo nie chcę, nie chcę ci zaprzeczyć.
Nie, bo jak nie ma ale to to samo, ale jeszcze raz, ale głośno panowie, rzadko krzyczymy, to chociaż głośno panowie. O kurwa, Ronaldo. Jeszcze raz, rączki w górę! Jeszcze jedną bramkę!
No i mamy trzecią bramkę dla gości Zawiszy Bydgoszcz w czterdziestej trzeciej minucie pierwszej połowy.
Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz!
Dawaj, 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 Zytek, dawaj! Zawisza Bydgoszcz kontra Noteć Gębice cztery zero.
Kocham tylko Zawiszę, jemu oddam serce swe, serce swoje jedyne oddam swojej drużynie. Spalony był!
Karny wykona. I jest bramka dla gospodarzy. Bramkę z rzutu karnego dla Noteci Gębice zdobył Radecki Damian.
Dobra, słuchajcie! Zrobimy po powtarzalki i pozdrowimy zgodę, ale za chwilę, poczekaj. L K S pozdrawiamy! L K S pozdrawiamy! Zagłębie Lubin pozdrawiamy! Zagłębie Lubin pozdrawiamy! Górnik Wałbrzych pozdrawiamy! Górnik Wałbrzych pozdrawiamy! G K S Tychy pozdrawiamy! G K S Tychy pozdrawiamy! Pogoń Lębork pozdrawiamy! Pogoń Lębork pozdrawiamy! Włocławie pozdrawiamy! Włocławie pozdrawiamy! O Zawiszo klubie ty nasz! O Zawiszo klubie ty nasz! Od pierwszej połowy jedzie, kurwa. Kurwa! Goń go teraz! Kurwa mać!
No, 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 tak tutaj już razu wiecie. Jo, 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 do cztery gruszki jeździliśmy, kurwa, i ten. Ja już sześć kursów i koniec, także skończyłem.
I tym oto gwizdkiem zakończyliśmy dzisiejsze spotkanie, moi drodzy. Tak jak spotkanie zakończyliśmy z wynikiem cztery do jednego dla Zawiszy Bydgoszcz. Ogromne, ogromne brawa dla obydwu drużyn, czyńców, dzięki którym to wydarzenie mogło się dzisiaj odbyć i w tak wspaniałej atmosferze mogliśmy podziwiać. Podziwiać to wydarzenie na Konieczka Rekostil, Janusz Czynszak i Łukasz Czynszak, czyli stacja kontroli pojazdów Czynszak, Ryszard Sikorski, Tadeusz Sikorski i Tomasz Nadolny, sołtys Gębic. Jeszcze raz dziękujemy Wam bardzo, dziękujemy za wspaniałą grę, za wspaniałe widowisko sportowe, dziękujemy kibicom, dziękujemy naszym gościom i dziękujemy oczywiście gospodarzom o to, że zadbali o Was. I do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach sportowych.
Rączki w górę, rączki w górę! Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz! Obiecaliśmy na pewno, że trzy punkty dzisiaj będą. Zaufaliśmy ci. Wiara! Wiara nasza niezachwiana, bo jest tobie zakochana.
Hej, hej, Zawiszą, ukochana drużyno, wygrałabyś ten mecz, ten ważny mecz, mecz, mecz! Kocham! Tylko Zawiszę, jemu oddam serce swe, serce swoje jedyne oddam swojej drużynie, kocham! Tylko Zawiszę, jemu oddam serce swe, serce swoje jedyne oddam swojej drużynie.
A kurnika nie zrobili jeszcze zmodernizować. Kurnika tu zrobię. Syn ten.
Ale nie potrafią.
Dobra, uważajcie, bo kurwa przyszła.
Śmietana! To jest ta Elana! Śmietana! To jest ta Elana! To lecimy dalej! Napytę dawaj! Elana jest! Elana jebana jest! Celebrytów ekipa! Zwykła kurwa Torusa! Lecimy głośno, ale wszyscy! Ty też! Leo, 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 Leo! Leo, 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 Leo! Ja nie słyszałem. Leo, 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 Leo! Leo, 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 Leo! Kolory stroi się! Trzy kolory stroi się! Za cicho, za cicho! Błękit nieba, bieli czerń! Błękit nieba, bieli czerń!
Jak wygramy, to się...
Ale głośno i wszyscy! To my! Kibole Zawiszy! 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 To my! Kibole Zawiszy!
Dobra, ej, koniec pierdolenia tutaj wszyscy, kurwa, szczególnie ty duży, kurwa, nie zagaduj członka. On i tak mało gada, a jeszcze mniej śpiewa.